Hejka naklejka, z tej strony Poteito, witam was w kolejnym Retro Piątku. Miało być dwa tygodnie temu, ale nie wyszło, bo mieliśmy mało czasu na nagrywanie. No i tak, ło, ale w końcu jesteśmy. Wracamy. Gra kultowa z osiemdziesiątego dziewiątego na Nintendo. Tetris. Kto tego nie zna? Każdy musi przynajmniej raz w życiu w to grać. Nie znam osoby chyba, która by w to nie grała. Eee, to jest wersja internetowa. Emulator, emulator. O, weźmy sobie tę pierwszą. E, gra z emulatora akurat. E, mnóstwo powstało podróbek, dodatków, e, własnych interpretacji przez różne firmy później tej gry. E, teraz mamy tutaj oryginalną. No i nie będziemy więcej tutaj w tym menu stać i, i gadać, tylko po prostu zaczynamy grę. Level od zera, jeden do dziewięciu, który to jest na pewno super szybki. To weźmy sobie taką trójkę, o, powiedzmy. Lewo, prawo, o, tutaj zmieniamy sobie na... Tu, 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 tu. To jest chyba dziadek do orzechów, ale mogę się mylić. Muzyczka. Pamiętam, coś mi świta, o. Da, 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 da. Czekaj, to jakby tutaj, o, może w tę mańkę. Tutaj. O, dobrze by było tak ją szybko tutaj przekręcić. A, nie udało się. Hmm, czyli to tutaj po prostu nie łapało takiej prędkości. Siup. O, tutaj ziup. Kolejny. Tutaj. Wiecie co? No dobra, dam to tutaj. O, ten się idealnie wpasuje w tę ściankę. Tutaj mamy kolejnego. O, ten długi idealnie będzie pasować tutaj. E, zrobimy tak. No dobra, no. Musimy zrobić w ten deseń. Okej, zrobimy tak. Tutaj damy tę dłuższą. Tutaj nam poszła ścianka. A, o, no dobra, no musi być tak. Tego w żaden <laughs> sposób nie odwrócimy.
Naprawdę? Tutaj mam tak ograniczone te ruchy? O. Dobrze. Tutaj. O, to się idealnie wpasuje w to. Już mi nie... O, tutaj na przykład. O. A ta muzyka. Jaki Chopin na sterydach. O, dwa pięknie poszły na raz. O. Tutaj pięknie idzie kolejny. O, ty tutaj super pasujesz, słuchaj. Ty tutaj z kolei. Możemy dać ciebie tu. Ty możesz pójść tutaj, niech będzie, jak ci się podoba. Daję klockom wybór. Hm. Tak, jestem szalony. O, tutaj. Tutaj. Umcia, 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 umcia. Hmm. Ajajajaj. Nie tak chciałem, ale dobra. O, poszedł jeden. Tutaj niech będzie. Tutaj. Chyba się tutaj zaraz zablokuję przez przypadek. Ale się nic nie stanie. Możemy wrócić do tej gry kiedy indziej. Znaczy wybrać nową rozgrywkę. Joj, oj, oj. Przegrać w Tetrisa to jest wyczyn. No a jakżeżby. Dobra, blokujemy się. Level osiemnasty, także nie jest wcale aż tak źle. Jeszcze raz sobie włączymy trójeczkę. Ziup. Tu idealnie pasuje. O, proszę, jak się ładnie zaczęło. Żebyśmy tylko tego teraz... O. Ziup. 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 Pięknie, potato. I ziup. I ziup. Tutaj będziesz ładnie pasować. No ty już troszeczkę mniej, ale można ciebie... No nie, nie. No dobra, dajmy ciebie tutaj. Niestety nie pokazał się ładny znaczek, którego potrzebowałem.
Będzie mi brakować tutaj jednego tego nieznośnego klocuszka. Możesz pójść sobie tutaj. Ty pasujesz tu. O, ty tutaj ideolo. O. Tutaj się zablokuje, to musimy go dać tutaj. Tu, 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 tu. Hmm. Ty tutaj ideolo pasujesz. Ty tutaj z kolei. No proszę bardzo, jak ładnie tutaj klocuszki nam spadają, chociaż raz. Ty tutaj możesz być. O, ziup. Pan niech pójdzie tutaj, pięknie. Tutaj pana damy z kolei klocuszka. I kolejnego. Ty pójdziesz na boczek. Powiem wam, że moja mama, jak mieliśmy... Nie wiem, czy to była Atari, czy to była jakaś taka też... Pamiętam, że miałem e, konsolę taką e, z bazaru. Ze stadionu dziesięciolecie, taka niby podróba również e, Atari, czy jakiś P S, już teraz naprawdę nie pamiętam. Taka super video game. Ona była taka na... Mm, na takie kompakty kasety, takie, dyse, takie deski, deski, e, dyski. Z takimi chipami wsadzało się do tej e, konsoli i potem można było grać w niby cztery tysiące tytułów na jednej takiej, e, na takim jednym ala dysku. No to były takie ala mm, spadające klocki jak niby Tetris. Tutaj po prawej stronie, gdzie mamy napis Next i widzimy, co spadnie następne, jaki klocek, to była Statua Wolności. Ona zmieniała kolor w zależności od poziomu. Piękne udźwiękowienie w tym było. No to moja mama w to, jak już zobaczyła, jak w to się gra, no to słuchajcie, potrafiła, co byłem zdziwiony, że moja mama tak potrafi, wsiąknąć w tę grę na kuźle naprawdę parę dobrych godzin. Około nawet chyba pięć to był maks. Jak tak siedziała i pykała. Oczywiście tu tam obiadek wszystko zrobiła, bo jest, była kochana. Cały czas jest. Ale tutaj w to, to potrafiła pykać. To aż mnie zdziwiła i ja pamiętam, że ja przychodzę do domu. Mamo, oddaj pada. <laughs> Poczekaj, jeszcze tylko dokończę. A mamo, oddaj. Taka była szalona. Ciekawe, czy by teraz w sumie to pograła. O, bodajże ma nawet tę grę u siebie, słuchajcie. Tak, mają, pamiętam. Jest schowana w takim... takiej starej też siatce. Też taka z bazaru. <laughs> Taka bieda. Jest gdzieś tam wciśnięta. Ciekawe, czy by w sumie teraz działała po takim czasie. Nieużywana tyle lat?
Hmm. Muszę się do niej przejechać i sprawdzić. Jak będzie, to normalnie zrobię wam unboxing. O, ty spadaj tutaj. No wolałbym, żebyś troszeczkę inaczej tutaj się jednak ustawił klocuszku, ale no niech będzie. Świata nie zmienię. Te, to, to. To mi się z takim zakładem zamknięty ta muzyka kojarzy. Te, to, te, to. Jeżeli ja kiedyś będę na takim rowerku sobie jeździć i te, re, re, re. <laughs> Tu mamy kolejne, dobrze. O, tak zróbmy. Pasuje ideolo. Teraz klocki są akurat bardzo życzliwe. Jak spadają, to spadają takie naprawdę konkretne. Robią dobrze. Mówiąc krótko. Dobrą robotę. Ojojojoj, Potato, żebyś się nie zablokował. Przemyśl to. Nie przemyślałeś tego, Potato. Kocham gadać do siebie, tak by the way. I to kolejna akurat chyba spoko opcja, jeżeli chodzi o nagrywanie na YouTube. Przynajmniej jak gadam, to gdzieś to wrzucę w świat. To nie będzie to gdzieś tylko, wiecie, świat w mojej głowie, tylko tak sobie teraz mogę wyobrazić, że jestem z wami na żywo i tak mówię i mówię. Tak ostatnio się nad tym zastanawiałem. O, ojejku, już trzydziesty siódmy, nie no. Rekord. Słuchajcie, rekord. O, tutaj. Ty pójdziesz tu. O, pięknie. O, czerwone. I takie zielonkawe. Spoko połączenie może być. O, ho, ho, ho. Słuchajcie, to zrobimy tak. Hmm. Ty tutaj dobrze pasujesz. O, ciebie damy tu. Tutaj niech będzie. O, ciebie tutaj. Pana damy tu z kolei. O. Klocuszek tutaj ślicznie jest mile widziany. Ojejku, jakie ładne kolorki. Tutaj. Pan też tutaj dobrze.
Dobra, pójdziesz tu. To, to, to. E, z propozycji do retro piątków to widziałem już Street Fightera. E, Pacmana też e, najprawdopodobniej nagram. Też jest dużo internetowych tutaj stron. A może wy macie jakieś propositions co do tego, jakie byście chcieli zobaczyć retro gry? Hmm? Tylko takie, wiecie, w miarę osiągalne. Tom, tom. Dużo tytułów też z tych retro akurat dzisiaj jest praktycznie nie do osiągnięcia. Oj, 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 oj. Dobra, tutaj zrobimy. O, to nam pójdzie ładnie. Tutaj kolejny. Tutaj. O, czerwoniutki. Taki mocny. Z jasnym i takim szarawym. Taki trochę Super Mario. No i się żem bloknął. <gasps> Umcia, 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 umcia. Dobra. Oj, oj, oj. Potato przegra. O nie! Co Potato zrobi? Nic. Ha, sześćdziesiąty pierwszy level, proszę bardzo. O! Fajne to było. Niby odstresowywuje, odstresowuje, odstresowywujące. Pozbawia stresu. Na początku, potem jest już coraz gorzej. Ale generalnie... O! Mogę wpisać swoje imię. Tetris Master, mam pierwsze miejsce, proszę bardzo. Ciekawe, czy ze wszystkich tutaj, którzy grali na tej stronie, czy z, z osób takich wgranych w grę. Wiecie, że takie zawsze statystyki czasami były takie wgrane z góry. Jak ze wszystkich na stronie, to jestem zdziwiony. Dam wam linka tutaj w opisie. Potei. Dam Potejo. Niech będzie. To będziecie mogli sobie też popykać w wolnym czasie, a ja tymczasem wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się gorąco. Było mi przemiło, że oglądaliście. I czekam na wasze propozycje na retropiątki. Trzymajcie się.